Jak pan ocenia szanse Polaków w zbliżającym się Eurobaskecie w następnym roku?
To zależy od jeszcze wielu rzeczy, od szczegółów. Co prawda mamy już ułożony kalendarz przygotowań, też zależy, w jakim składzie będziemy grali. Na razie z jednej strony jest to odległy czas, z drugiej w pewien sposób jest dosyć blisko, ale powtórzę, po losowaniu tak naprawdę, które odbędzie się ósmego grudnia w Paryżu, wtedy będziemy znali szczegóły podziału grup i wtedy wybierzemy ostatecznie swoich sparring partnerów, więc powiedzmy będziemy wtedy oceniać szanse. Ja bym był tutaj bardzo bezpieczny. Dwa lata temu żeśmy wszyscy twierdzili, że mamy duże szanse, skończyło jak się skończyło, w związku z tym z wyciąganiem zbyt daleko idących wniosków trzeba być ostrożnym.
Co musiałoby się stać, żeby polski zespół wyszedł w końcu z grupy?
Ja wracając do historycznych meczów czy, czy historycznego udziału naszych drużyn w Eurolidze, to też nie było tak źle. Pamiętajmy sukcesy chociażby Prokomu Trefla Sopot w ostatnich latach, który regularnie wychodził czy wchodził do top szesnaście, czyli do najlepszej szesnastki lub nawet ósemki w dwa tysiące dziesiątym roku. Wydaje mi się, że no Turów Zgorzelec ma dosyć ciężką, trudną grupę, ale uważam, że walczy, stara się zaprezentować jak najlepiej. Myślę, tutaj się składa, jakby konkludując odpowiedź na pańskie pytanie, tu się, na to się składa wiele czynników. Oczywiście kwestie budżetowe, kwestie tego, że no na dzień dzisiejszy kluby polskie nie mogą się z przyczyn obiektywnych równać z takimi potęgami jak Panathinaikos, Real Barcelona czy Fenerbahce, ale tym za bardzo nie trzeba się przejmować. Trzeba robić swoje, trzeba iść do przodu i trzeba cały czas u źródeł tą koszykówkę rozwijać i promować.
A ma pan jakiegoś faworyta właśnie w Eurolidze?
Wie pan, widziałem ostatnio w trakcie posiedzenia zarządu FIBA Board, byliśmy na meczu Bayern Monachium Fenerbahce. No byłem pod wrażeniem gry drużyny ze Stambułu. Ciekaw jestem, jak daleko zajdzie. No ale oczywiście tradycyjnie również inne zespoły, czyli Maccabi, Real Barcelona czy Panathinaikos. No myślę, że na pewno się będą liczyć w tych decydujących meczach, ale no, no, no mówię, byłem, powiem szczerze, jak pan mnie od razu pyta, pod wrażeniem gry Fenerbahce.